Cześć YouTube! Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać kopię zapasową naszego systemu openmediavault bądź też innych danych, następnie umieścić taką kopię na dysku w chmurze i dodatkowo zautomatyzować cały ten proces. A po co jest nam to potrzebne? A właśnie po to, gdy na przykład żywotność naszej karty SD dobiegnie końca, to zamiast instalować wszystko na nowo, to zainstalujemy po prostu system w takim samym stanie, z takimi samymi aplikacjami, jak mieliśmy dotychczas, bez poświęcania godzin na ponowną instalację i konfigurację serwera. Poza tym zawsze można coś zepsuć w systemie na tyle, że naprawianie tego to udręka i marnotrawstwo czasu. I szybciej będziemy nam wgrać kopię. I tak właśnie było ostatnio w moim przypadku, przy czym ja nie miałem wykonanej kopii systemu i właśnie dlatego ta sytuacja skłoniła mnie do nagrania tego wideo. Ok, przejdźmy do konkretu, mianowicie do wykonania kopii klona naszego systemu operacyjnego wykorzystam wbudowaną komendę linuxową, a do zapisywania tej kopii w chmurze użyjemy aplikacji rclone. Zapraszam do oglądania. Na początek utworzymy katalog współdzielony do przechowywania naszych kopii, który później wykorzystamy do synchronizacji z chmurą. W tym celu przechodzimy do panelu openmediavault, do zakładki Katalogi współdzielone, klikamy Dodaj, wprowadzamy nazwę katalogu, wybieramy nasz dysk, klikamy Zapisz, przechodzimy do zakładki SMB, udziały, klikamy Dodaj, wybieramy nasz utworzony katalog, wybieramy tylko goście, zapisz, zastosujmy konfigurację. OK, teraz utworzymy kopię klona, ogólnie obraz naszego systemu za pomocą komendy dd i zapiszemy go w katalogu współdzielonym. Jak możecie zauważyć, komenda służy do konwertowania i kopiowania plików. Jeżeli interesują Was wszystkie dostępne opcje, flagi dla tej komendy, odsyłam Was do helpa. OK, wpisujemy na początek komendę lsblk, która wyświetli nam listę wszystkich dostępnych dysków w systemie. Ja mam dwa. Pierwszy to dysk USB, natomiast drugi jest to karta SD, na której mam zainstalowany cały system. Aby utworzyć obraz systemu, wpisujemy następującą komendę, gdzie if określa, z jakiego miejsca chcemy klonować. Możemy tutaj podać ścieżkę do pliku, folderu lub całego dysku, tak jak w tym przypadku. Convert równa się synchronize no error, czyli jeśli wystąpi jakiś błąd podczas odczytu plików ze źródła, to komenda dopełni każdy blok danych zerami, tak aby zachować oryginalną długość danych i będzie kontynuowała dalej bez przerwania operacji kopiowanie, klonowanie. Gzip, czyli wykonajmy kompresję tworzonego pliku, bo jak wiemy, taki obraz systemu może być duży, więc warto go skompresować, żeby nie ważył nie wiadomo ile. Następnie podajemy ścieżkę docelową, czyli w tym przypadku nasz dysk USB, katalog współdzielony, backups i nazwę pliku obrazu.
Ja dodatkowo dodaję jeszcze datę, żeby wiedzieć, z jakiego dnia jest kopia, img gz. OK, klikamy Enter i czekamy, aż wykona się kopia. W zależności od jakości, szybkości naszej karty może to trochę trwać. OK, kopia wykonana. Tak więc teraz zautomatyzujemy ten proces i w tym celu możemy napisać własny skrypt w Bashu. Fajna sprawa, ale wykorzystamy do tego wbudowane narzędzie w panelu openmediavault. Przechodzimy do zakładki Zaplanowane zadania, klikamy Dodaj i konfigurujemy. Myślę, że raz na tydzień, powiedzmy, że chcemy o 2 w nocy, w każdy piątek miesiąca i wklejamy nasze polecenie. Zapisujemy i od teraz backup będzie tworzył się automatycznie według ustalonych reguł, czyli w każdy piątek miesiąca o 2 w nocy. Teraz przydałoby się taką kopię wrzucić na dysk w chmurze w razie gdyby nam padł nasz dysk USB i wykorzystamy do tego rClona, ale musimy go wcześniej zainstalować. W tym celu przechodzimy na stronę rclone.org do sekcji Downloads i kopiujemy przygotowany już skrypt. Uruchamiamy go w naszej konsoli i gotowe. Teraz musimy skonfigurować dostęp do naszego dysku w chmurze. Nie wiem, z jakiego dostawcy będziecie korzystać, ale lista wspieranych platform w rClone jest naprawdę pokaźna. Możecie sprawdzić platformy, jakie rClone wspiera, również na stronie. Jak widzimy, Amazon, Google Drive FTP, Dropbox, Microsoft OneDrive, Microsoft Azure. Ja zaprezentuję Wam konfigurację na przykładzie Google Drive, ponieważ dla każdego konta mamy dostępne tam 15 giga, więc w konsoli wpisujemy następującą komendę rclone config. Jak widzicie, ja na liście mam już jedną konfigurację do Google Drive'a stworzoną. W tym miejscu będzie pusto u Was, więc klikacie przycisk N, czyli nowa konfiguracja. Wprowadzacie nazwę, pod jaką będzie rozpoznawana. Niech to będzie Google Drive. Z listy, która nam się pojawiła, musimy wybrać dostawcę chmury. W tym przypadku Google Drive ma numer 13. Wprowadzamy 13. Teraz możemy podać własne Client ID, czyli tak naprawdę taki klucz do API. Tutaj mamy podany adres, pod którym jest cała instrukcja, jak taki klucz zdobyć. Zostawiając pusty Client ID, skorzystamy z wartości zahardkodowanej w rClone. Aczkolwiek musimy liczyć się z tym, że może być słaba wydajność zapytań, bo większość pomija ten krok i używa wspólnego klucza. Tak więc pokażę Wam, jak taki klucz zdobyć. Wchodzimy na stronę Console Developers Google.com.
Klikamy Utwórz projekt. Możemy tutaj wprowadzić jakąś własną nazwę, ale ja nie mam pomysłu jaką, więc zostawiam taka, jak jest. Klikamy Utwórz i czekamy, aż projekt się utworzy. Następnie klikamy Włącz interfejsy API i usługi i w wyszukiwarce wpisujemy Google Drive. Wybieramy Google Drive API, włączamy, klikamy Dane logowania, następnie Utwórz dane logowania i wybieramy identyfikator klienta OAuth. Teraz skonfiguruj ekran akceptacji, wybieramy typ zewnętrzny, utwórz. Nazwa aplikacji może być to rclone, nie ma problemu, dajemy maila, zapisz i kontynuuj. Przechodzimy do dane logowania, klikamy ponownie utwórz dane logowania i wybieramy identyfikator klienta OAuth. Wybieramy typ aplikacji, aplikacja komputerowa, utwórz. Kopiujemy identyfikator klienta i wracamy do konsoli. Kopiujemy tajny klucz. OK, wybierzmy teraz, jakie prawa może mieć rclone do naszego dysku. Możemy wybrać, żeby miał pełny dostęp, tylko odczyt danych albo dostęp do plików, które tylko stworzy. Ja wybieram numer 3, żeby miał tylko dostęp do zarządzania plikami, które zostaną przez niego utworzone. Root folder możemy pozostawić pusty. Service Account File to jest inny sposób uwierzytelniania się z usługą, bez powiązania z konkretnym kontem. Zostawiamy tak, jak jest. Wpisujemy, że nie, nie edytujemy, nie używamy autokonfiguracji, ponieważ to jest maszyna headless i teraz musimy przejść pod link i się autoryzować. OK, Access denied, czyli aplikacja jest autoryzowana jeszcze przez specjalistów z Google, więc trzeba odczekać. W takim razie ja szybko powtórzę cały proces dodawania bez wykorzystania tego klucza, aczkolwiek Wy po jakimś czasie będziecie go mogli sobie zaktualizować, jeżeli on już będzie dostępny. Dajcie znać w komentarzu, czy znacie jakiś prosty sposób na kopiowanie z konsoli. Dajemy nie, ponieważ to nie zespołowy dysk. Klikamy Y, zakończamy. I jak widzimy, na liście pojawiła się nasza konfiguracja. Q, zamykamy. I teraz wykonajmy naszą pierwszą synchronizację.
Generalnie możemy zarówno pliki kopiować, przenosić z jednego miejsca do drugiego, możemy robić synchronizację tych plików pomiędzy chmurą a dyskiem. Ja natomiast wykorzystam komendę move, ponieważ po przeniesieniu pliku do chmury usunie ona automatycznie plik z dysku i nie będzie mi zajmował miejsca. Tak więc wpisujemy następującą komendę. Rclone move, podajemy miejsce, z jakiego ma przekopiować plik. Ja podaję, że to był backup OMV, jakakolwiek data, G Drive demo, czyli muszę zmienić na Google Drive i dwukropek, po dwukropku wpisujemy folder. Za move oczywiście możecie wstawić copy, copy to, sync lub cokolwiek chcecie. Ok, startujemy. Dobra, skończyło przenosić, sprawdzamy, wszystko się zgadza. W takim razie zautomatyzujmy ten proces. Wchodzimy do panelu openmediavault, do zakładki Zaplanowane zadania, dodajemy nowe zadanie, niech przenosi naszą kopię systemu każdy piątek 2 godziny później od utworzenia backupu. Czyli dajemy godzinę czwartą, w każdy piątek. Wybieramy polecenie. Ustawiamy użytkownika Pi, wklejamy nasze polecenie, wszystko się zgadza, zapisujemy i od teraz 2 godziny po wykonaniu kopii systemu zostanie ona przesłana do chmury Google Drive. Ja dodam jeszcze tworzenie backupu konfiguracji aplikacji zainstalowanych na Dockerze i również przesyłanie ich do chmury. W tym celu tworzę nowe zadanie. Niech wykonuje się ono każdą sobotę o godzinie 2. Wprowadzam następującą komendę, czyli skopiuj z NAS config, oczywiście to samo, i skompresuj ten plik, wrzucając go pod postacią backup config z datą. Zapisujemy. Dodam jeszcze oczywiście synchronizację tego do chmury. 2 godziny później, każdą sobotę, zmieniając po prostu nazwę folderu, do jakiego ma wrzucić i plik, który ma wybrać z dysku. Ekstra. Zapisujemy, zatwierdzamy konfigurację i takie kopie wystarczą mi jak na razie. Wam polecam również wykonać swoje, aby mieć pewność, że zawsze mamy je pod ręką w razie gdyby coś się stało. A dzisiaj to już wszystko. Dzięki za obejrzenie, za pozostawione komentarze, pozytywne oceny i subskrypcje. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to gorąco zachęcam do zasubskrybowania, pozostawienia po sobie śladów w postaci łapki w górę i komentarza. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!